Lecę sobie pozytywnie, mordo wcale wiesz, niezrywnie. Wiesz jak jest, działam kurwa aktywnie. Wyjebane mam fizycznie na tych ludzi, których lęk kurwa budzi wyjść na miasto. Bez zakrycia buzi, mi się kurwa to już nudzi. Nie chcę słyszeć o pandemii. Wyjebane mam, niech ktoś płytę kurwa zmieni, bo mam kurwa dosyć. Wyjebane mam, nie chcę dłużej jak te włosy, gdzie tu gardzą. Wyjebane mam i mordo, niech nie gardzą tym, co im dają. Wyjebane niech dają dalej ten swój syf. Wyjebane mam, ziomek, robię tu zryw. Aha, nie jeden by tu powiedział, że ja bardzo tu bluźnię i luźniej, wiesz co, przez to sobie lekko się to czuję. Wiesz jak jest, na bogato panie, nie amator, wjeżdżam jak predator. Teraz co ty powiesz na to, mordo, jak w drzwi wjeżdżam? No to raczej z buta ja nie pukam, ja nie szukam, ani wcale nikogo zawsze, wiesz jak jest raczej. Trzeba raczyć się dobrze, mieć to co w życiu się kocha i tak dobrze w to grać. Właśnie, trzeba tak to gnać, kurwa mać, wal. Jak te butale, lekkie browarki. Teraz mordo co najwyżej w domu szklanki. Nie zobaczysz tu lady baru, nie zobaczysz też lepszych towarów, no bo wszyscy siedzą w domu, zobacz, pojebani zgoła. Ja pierdolę, rozjebany jak podłoga po wjeździe walca. Zobacz, nie do tańca, nie do różańca. Chociaż nie kościoły tak działają. Ja pierdolę, co oni tu odpierdalają, powiedz mi, mój drogi. Kocham lecieć lekko, jak ten freestyle. Zobacz, bierz i korzystaj, właśnie jak przystań, sumuj i luzuj. Zobacz, nie, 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 nie buzuj. Nie ma tu fusów, nie ma kawy, nie ma, nie ma nic wita. Zobacz, tak to bywa, nie jedna tu gnida. Pewnie myśli, jak ci życie uprzykrzyć, zobacz. Lecę jak artyści, niby z górnej półki. Mordo, nie potrzeba mi dzisiaj formy rurki. Wiesz co, nienawidzę pani mieć wypuszki. Wolałbym se odłożyć hajs na nowe ciuszki. Zobacz, jadę tak, ponad lekko stan, zobacz, lekko to mam. Przychodzi na luźno, wiesz co, za późno? Wcale kurwa nie, właśnie każdy tu dzień jest nową opcją, właśnie na nowy sen, właśnie. Życie jest jak sen, wszystko to zależy tu od ciebie, jak dostarczasz tlen. Dobrze wiem, że dla jednych pozytywny vibe, dla innych Mike, dla innych jeszcze jest Marysia. Zobacz, nie ma tu strugania komborysia, no bo ciszę przerywam. Mordo, tak bywam w pozytywnym stanie, właśnie teraz masz to panie, freestyle. Bierz i korzystaj, aha, aha. Mordo, nie jedna flacha pęknie tu przez weekend, no bo ludzie nienawidzą żyć osobno, wiesz jak jest, podobno. <laughs> Dzięki.